Ale na czym tak naprawdę wykłada się Series S? Microsoft na początku mógł również podciągnąć ten parametr i coraz częściej osiem gigabajtów pamięci RAM to po prostu za mało. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat Xboxa Series S. Ocenimy, czy faktycznie jest to za słaba konsola, czy też warto ją w ogóle rozpatrywać pod kątem sprzętu, który jest must have, czy jednak lepiej przesiąść się na konsole mocniejsze i z nich korzystać, bo no po prostu ta konsola nie wydoli całej generacji. W branży niestety standardem staje się narzekanie na słabszą konsolę Microsoftu. Dla nas oczywiście to bardzo zła informacja, bo sami uwielbiamy tą konsolę i jest ona niezastąpionym elementem tutaj, jeśli chodzi o naszą grową rozgrywkę. Rozrywkę. Okazuje się jednak, że geniusz inżynierów Microsoftu nie przewidział dosyć prostego problemu, który wydaje się, że może być albo raczej pogrążyć konsolę. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, że tak naprawdę jest to świetnie skonfigurowana maszynka do gier. Podkreślamy, że skaluje się praktycznie w każdym wypadku, ustępując jedynie mocniejszej konsoli pod względem układu graficznego i wszystko byłoby ok, gdyby nie fakt, że gry na konsole obecnie są bardzo podobnie projektowane zarówno dla komputerów oraz konsol. W teorii jest to na plus, ponieważ mamy dużo większe, spójne ze sobą środowisko, gdzie producent może tworzyć swoje produkty na bardzo wiele platform, nie musząc tworzyć gry za każdym razem na nowo. Ale na czym tak naprawdę wykłada się Series S? Wychodzi na to, że wąskim gardłem jest pamięć RAM i że wartość dziesięć gigabajtów nie jest wystarczające. Trzeba przypomnieć, że w Series S mamy dziesięć gigabajtów pamięci, która musi zasilić zarówno obliczenie przeznaczone dla karty graficznej, ale również dla procesora. I tutaj faktycznie bardzo trudno to ze sobą skalować. W komputerach mamy obecnie przynajmniej szesnaście gigabajtów pamięci dla procesora i producenci, tworząc gry, mogą sobie pozwolić na spore wykorzystanie tego parametru. Coraz częściej osiem gigabajtów pamięci RAM to po prostu za mało, a ostatnimi czasy nawet szesnaście giga zaczyna nie być wartością z zapasem, tak więc większa ilość pamięci RAM w Series X jest tym, co sprawia, że konsola ta jest w dużej mierze zgodna z tym, co oferują pecety i zarówno mogą tworzyć gry właśnie pod taką ilość pamięci. Niestety, jak już wspominaliśmy, optymalizacja zużycia pamięci RAM jest bardzo pracochłonna i prawdopodobnie ten fakt przyczyni się do wielkich problemów w Series S. Najbardziej boli, że Microsoft przewidział bardzo wiele problemów i wydawało się, że wyeliminował wszystkie wąskie gardła i zaoszczędził jedynie na tych elementach, które dobrze się skalują z rozdzielczością. Jeśli chodzi o samą pamięć zarezerwowaną dla obliczeń graficznych, to jeszcze by się udało, ale obliczenia procesorowe nie wybaczają braków. Tak więc Microsoft na początku mógł również podciągnąć ten parametr i dać tej konsoli po prostu szesnaście giga. No i co tu dużo mówić, Xbox Series S nie dosyć, że wykazuje braki, jeśli chodzi o przestrzeń dyskową, to jeszcze Brakuje mu ramu. No i teraz co z takim fantem zrobić? No ja osobiście dalej tutaj się dzielnie trzymam przy sobie Xboxa i no korzystam z niego na co dzień. Dla mnie nie sprawia jakichś większych problemów, aczkolwiek dla wielu z Was może okazać się, że ten parametr, którym po prostu jest tutaj niższy, może być po prostu niewystarczający i przez to nie będziecie chcieli tej konsoli. I teraz pytanie jest takie, nie? Czy warto kupić Xboxa Series S, czy dołożyć trochę i kupić Series X? No i odpowiedź nasuwa się sama. Series X jest dużo mocniejszą konsolą i oferuje najwięcej, jeśli chodzi o obecną generację i tutaj mówimy o mocy obliczeniowej oczywiście. A Series S no to po prostu dla mało wymagających graczy konsola, która no, nam się wydaje, że raczej ta konsola będzie do samej, jakby tutaj do samego końca, jeśli chodzi o aktualną generację, no bo no Microsoft musiał przewidzieć to, że ta konsola powinna przetrzymać całą generację, no bo jeżeli stworzą konsolę, która powiedzmy w połowie cyklu życia ma stracić wsparcie, no to, no to nie byłoby zbyt dobrym posunięciem wydawanie takiej konsoli. Także no z jednej strony mamy super turbo przemyślane konsole, a z drugiej po prostu Xbox Series S tak jakby będzie nam tutaj trochę odstawał od reszty. Aczkolwiek w te gierki, które ja ogrywam, gra się całkiem przyjemnie, czasy ładowania są spoko, tekstury, nie mam tam większych problemów, jeśli chodzi o doładowywanie, także no, jak dla mnie konsola świetna. Ale to dlatego, że szkoda mi kasy na mocniejszego Xboxa, bo pewnie gdybym miał mocniejszego Xboxa, to mówiłbym, a Series X jest świetny. No ale tak jak tutaj wspomniałem wcześniej, konsole obie są warte rozpatrzenia, tylko po prostu no, trzeba się liczyć z tym, że Xbox Series S będzie z czasem no niestety obrywał i to jakby jeśli chodzi o użytkowników, to jeszcze najprawdopodobniej będzie tutaj mocno cięta yy, grafika, żeby po prostu ta konsola mogła funkcjonować w tysiąc osiemdziesiąt p. Chociaż pewnie będziemy już lepsze kwiatki oglądać na ekranach, jeśli tutaj faktycznie nie będzie domagać ten Xbox. No ale takie to życie. Cieszę się, że mogliśmy się znowu zobaczyć. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat Xboxa Series S. Czy waszym zdaniem wytrzyma on całą generację, czy jednak będzie szedł w zapomnienie i porzucą go w pewnym momencie bez wsparcia i gracze zostaną po prostu odesłani z kwitkiem. No. A jeżeli macie po tym materiale niedosyt, na kanale jest sporo filmów i to większość jest aktualna, jeśli chodzi o aktu- aktualną generację konsol, poprzednią generację konsol, sprzęty retro czy też pecety. No a my co? Widzimy się no pewnie za jakiś czas, nie wiem, czy filmy będą regularnie trafiać na kanał, aczkolwiek zależy mi na tym, żeby z czasem sukcesywnie coraz więcej tych filmów dla Was publikować. Także do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, dziki.